Do wspólnego oglądania zaprasza Chorda, producent nawozów dla roślin akwariowych. 22 grudnia pojawił się film, w którym ogłosiłem start największego akwarystycznego konkursu fotograficznego w Polsce, czyli Polish Aquascaping Championship 2023. To wydarzenie powstało z mojej inicjatywy i z mojego pomysłu. Głównym celem tego konkursu jest promowanie akwarystyki, ze szczególnym naciskiem na akwarystykę naturalną. Rodzaj tworzenia takiej akwarystyki nazywamy aquascapingiem, czyli taki układ roślin wodnych, skał, korzeni. To wszystko powinno być wyważone i zamknięte w taką estetyczną całość, która tworzy piękny podwodny obraz. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam finałową dziesiątkę. Dowiemy się, kto jest zwycięzcą pierwszej edycji Polish Aquascaping Championship 2023. Osobiście mam nadzieję, że konkurs będzie organizowany cyklicznie i już za rok będę mógł ogłosić ponowny start tego konkursu. Wiem, że czekacie z niecierpliwością, dlatego po krótkim intro zapraszam na film. Nie chciałem mówić Wam o tym w pierwszym filmie, kiedy ogłaszałem konkurs, ale teraz muszę Wam do czegoś się przyznać. Wybaczcie ten wstęp, ale muszę to opowiedzieć. Kiedy przyszedł mi do głowy pomysł na konkurs fotografii akwarystycznej, w pierwszej wersji nie wiedziałem, że tak to się wszystko skończy. Przyznam, że na początek myślałem o jakimś kameralnym konkursie z udziałem jednej z firm akwarystycznych. Jak konkurs, to pomyślałem, żeby wszystko poważnie wyglądało, muszą być jurorzy. Jestem trochę szalonym człowiekiem, zebrałem myśli i mówię sobie, dlaczego nie spytać tych największych, najbardziej znanych mistrzów aquascapingu. Przyznam, że na 11 osób, które spytałem z czołówki światowego aquascapingu, tylko jedna osoba mi odmówiła. Teraz chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zgodzili się dołączyć do tego zacnego grona. I jeszcze raz Wam przypomnieć, kim są jurorzy Polish Aquascaping Championship 2023. Marcin Biedal, Grzegorz Grzegorowski, HyoungJoo Jeon, Pavol Kuľanda, Tereza Lazar, Juan Puchades, Herry Rasio, Josh Sim, Balbi Vaquero i Marcin Wnuk. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Przyznam, że po tym jak już się dowiedziałem, kto będzie w jury, wpadłem w lekką panikę. W tym czasie jeszcze nawet nie wiedziałem, jakie będą nagrody w tym konkursie. Po wielu mailach i rozmowach telefonicznych udało się stworzyć grupę partnerów konkursu, którzy zadeklarowali nagrody o wysokości 12 tysięcy złotych. Teraz przeczytam listę partnerów konkursu. JBL, Yokuchi, Trzmiel i Mitoja, Tropica, Aquaspecto, Chorda, peHa68, Piwnica akwarystyczna. I w tym przypadku również bardzo serdecznie dziękuję naszym partnerom. Bez Was trudno byłoby zorganizować ten konkurs. Kiedy wszystko zostało dopięte na ostatni przysłowiowy guzik, zrozumiałem, że to będzie największy polski konkurs akwarystyczny w 2023 roku. Ostatnią niewiadomą w tej układance była liczba uczestników. W tym miejscu chciałbym podziękować zaprzyjaźnionym kanałom akwarystycznym na YouTubie oraz grupom akwarystycznym na Facebooku, które mówiły i pisały o Polish Aquascaping Championship 2023. Okazało się, że odzew na wasze wezwanie do udziału w konkursie był naprawdę duży. Wszystkich zgłoszeń w konkursie, które spełniły wszystkie wymagania, było równiutko 50. Zgodnie z regulaminem konkursu moja skromna osoba wybrała 10 najlepszych prac, które zostały wysłane do oceny jury. Osobiście sądzę, że konkurs stał naprawdę na wysokim poziomie. Szczególnie pierwsza dziesiątka przedstawia bardzo piękne akwarystyczne krajobrazy. Mam nadzieję, że ten konkurs będzie takim impulsem i zachętą dla wszystkich tych, którzy z jakichś powodów nie wysłali swoich prac w tym roku. Mam nadzieję, że w konkursie 2024 będzie tych zgłoszeń jeszcze więcej. Możliwe nawet, że uda się zorganizować jakieś spotkanie z wręczeniem nagród w kolejnej edycji konkursu. Postaram się poinformować Was o edycji konkursu 2024 z większym wyprzedzeniem. Dlatego szykujcie swoje zbiorniki, bo w tym roku też będzie się działo. Teraz przedstawię 10 zdjęć finałowych. 40 pozostałych zdjęć, które nie zakwalifikowały się do pierwszej dziesiątki, zgodnie z moją obietnicą, pokażę w osobnym filmie. Maksymalna punktacja, jaką można było uzyskać w tym konkursie, to 100 punktów. Teraz pragnę przypomnieć, że ostatnie miejsce w tym zestawieniu oznacza bardzo wysoką lokatę, dlatego że zgłoszeń w tym konkursie naprawdę było bardzo dużo. Jeszcze raz przypomnę, 50, które spełniały wszystkie regulaminowe kryteria. Wszystkich zaś zgłoszeń było około 60. Okej, wiem, już przebieracie nogami i czekacie na wyniki. Więc zaczynam. Miejsce 10. Michał Ciechecki, 17 punktów.
Miejsce dziewiąte. Łukasz Dudek, 34 punkty. Miejsce ósme. Aleksandra Dąbrowska, 38 punktów. Miejsce siódme. Sergiusz Musielewicz, 39 punktów.
Miejsce szóste. Tomasz Matysiak. 45 punktów. Josh Sim wytypował to akwarium na trzecie miejsce i teraz krótka recenzja tej pracy. Bardzo mi się podoba ten odważny i odświeżający układ. Jest prosty, ale z klasą. Wybór roślin jest prosty, ale bardzo skuteczny. Odrobina pinatifidy z prawej strony naprawdę uczyniłyby go bardziej zrównoważonym. Miejsce piąte. Konrad Szumilas. 52 punkty. To akwarium w swoim zestawieniu na trzecim miejscu umieściła gwiazda ukraińskiego aquascapingu, czyli Tereza Lazar. Ciekawa praca. Wydaje się, jakby słońce chowało się za górą i tylko jego promienie wyglądały za niej. Piękne rośliny. To stado ryb dobrze wpasowuje się w kompozycję. Jedynie co, to kamienne schodki wyglądają dla mnie trochę nienaturalnie, ale ogólnie praca bardzo dobra. Miejsce czwarte. Michał Jaskowiak. 69 punktów. Drugie miejsce w rankingu Pawła Kulandy zajęła ta aranżacja. Bardzo szczegółowa praca z mocnym hardscape. Najbardziej innowacyjna z wszystkich prac i utrzymana na bardzo wysokim poziomie. Uwielbiam stworzone detale i tekstury, szczególnie na pierwszym planie. Dają poczucie nadprzyrodzoności. Cienie naprawdę dobrze kadrują scenę. Oddalenie jest trochę zbyt dzikie jak na mój gust i chciałbym zobaczyć tam więcej zidentyfikowanych szczegółów, aby zwiększyć głębię i pozwolić widzom zatrzymać się i zbadać ten teren wyraźnego punktu centralnego. Głównym problemem dla mnie są ryby. Są za mało widoczne i za bardzo przypadkowe. Aby otrzymać wyższą ocenę, muszą odgrywać bardzo ważną rolę, aby uzupełnić scenę i dynamikę pni powyżej. Niemniej jest to świetny zbiornik. Gratulacje. Miejsce trzecie. Piotr Stoszek. 70 punktów. Jak widać, walka o trzecie miejsce była bardzo zacięta. Oblewały mnie poty, kiedy liczyłem te punkty. To naprawdę niezapomniane chwile.
Teraz recenzja zbiornika, którą napisał Marcin Wnuk, który tę pracę u siebie w rankingu ocenił na drugie miejsce. Kompozycja wyspy w tym akwarium stworzona z użyciem grupy intrygujących korzeni stanowi prawdziwe arcydzieło. Rośliny, pięknie kontrastujące zielenią z czarnymi korzeniami, są w doskonałej kondycji, co świadczy o staranności autora. Eleocharis został użyty w sposób, który dodaje szczegółów i głębi pracy, tworząc złożoną, ale harmonijną całość. Plus za użycie Schismatogloris pretoi, który jest rzadko spotykany w kompozycjach aquascaperów, ale tutaj doskonale wpisuje się w całość. Co do rotali, jej czerwony kolor jest piękny, ale można rozważyć jej przesunięcie na prawą stronę, aby stworzyć trójkątny układ, który mógłby dodać pracy jeszcze większej dynamiki. Prawa strona bardziej ażurowa, gdzie między korzeniami będzie przebijało się tło, podkreśliłaby trójkątny układ aranżacji. Warto także zastanowić się nad wypełnieniem przestrzeni między prawą szybą a korzeniami, aby uniknąć przebijania się tła. Sugerowałbym również użycie jednolitego koloru żwiru użytego na detale, aby lepiej uzupełniał kompozycję. Kolorystyka zdjęcia i podświetlenie tła są wyjątkowe i dodają całości dodatkowego efektu. W przyszłości eksperymentowanie z pofalowaną taflą wody i lepszym ustawieniem ryb może nadać pracy jeszcze większej ekspresji. Rozumiem wyzwania związane z fotografowaniem akwariów, ale efekt końcowy z pewnością będzie tego wart. Podsumowując, jest to praca, która wyraźnie pokazuje umiejętności i kreatywność autora, łącząc ze sobą zarówno znakomitą aranżację, jak i umiejętności fotograficzne. Każdy element w tej pracy został starannie przemyślany i wykonany, z dbałością o szczegóły, co czyni ją nie tylko przyjemną dla oka, ale również inspirującą dla innych entuzjastów aquascapingu. Miejsce drugie. Krzysztof Bliźniak. 90 punktów. Josh Sim, u którego to akwarium zajęło drugie miejsce, pisze: Bardzo sprytne wykorzystanie cienia do stworzenia mrocznego i tajemniczego wrażenia. Dobra głębia i perspektywa. Połączenie mchów i fissidens również daje bardzo naturalną, leśną atmosferę. Na drewnie są widoczne glony, a ryby są trochę niechlujne, co nieznacznie wpływa na płynność tej aranżacji. Tereza Lazar oceniła to akwarium u siebie najwyżej. Świetna robota. Jasne, soczyste kolory, zdrowe rośliny.
Materiały i rośliny są dobrze dobrane. Perspektywa akwarium jest wspaniale oddana. Aż chce się zajrzeć w głąb i zobaczyć, co jest za rogiem. Super. Marcin Biedal ocenił tę pracę na drugie miejsce. Bardzo ładnie dopracowana diorama z dużą dbałością o szczegóły. Bardzo dobry dobór roślin, które są w świetnej kondycji oraz idealnie wpasowane kolorystycznie ryby. Zbiornik bardzo przyjemnie oddaje leśny klimat. Gratulacje. Kto został mistrzem pierwszej edycji Polish Aquascaping Championship 2023? Nie będę Was już trzymał w niepewności. Uwaga, 96 zdobytych punktów na 100 możliwych. Panie i panowie, zwycięzcą Polish Aquascaping Championship 2023 jest Piotr Topolski, 96 punktów. Pavol Kuľanda, autor stworzył bardzo piękną jesienną atmosferę i motyw lasu. Roślinność jest obsadzona prosto, ale bardzo skutecznie i super zdrowo. Ma jasną wizję, wykonanie i perspektywę. Chciałbym zobaczyć trochę więcej skupienia i uwagi na ziemi. Potrzeba więcej szczegółów przy użyciu kamieni oraz więcej tekstur i różnorodności roślin w tej części akwarium, aby uzyskać bardziej naturalistyczny charakter i zainteresowanie. To sprawiłoby, że ta praca byłaby dla mnie bardziej wyjątkowa. Gratulacje wspaniałej pracy. To mój faworyt. Josh Sim. Naprawdę piękna kompozycja i świetna perspektywa stworzona dzięki układowi drewna. Cały obraz daje senny efekt, który bardzo mi się podoba. Zastosowanie mikrozorium wokół drewna jest bardzo wykwintne. Jedną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że pomarańczowe rośliny wydają się zbyt duże dla tego zbiornika, a użycie makrandry po prawej stronie jest dla mnie nie na miejscu. Należy również zwrócić uwagę na zrównoważenie roślin. Marcin Biedal. Piękna leśna diorama. Duże wyczucie głębi. Bardzo dobra praca refleksami z boku akwarium oraz na tafli. Dobry dobór roślin. Dodałbym jedynie troszkę detali na piasku. Gratulacje świetnej pracy. Nic innego nie pozostaje mi, jak tylko dołączyć się do gratulacji dla wszystkich uczestników tego konkursu, a szczególnie dla tych z pierwszej dziesiątki. Powiem Wam, że recenzję mistrzów aquascapingu czyta się jak akwarystyczną poezję. Pozostałe recenzje do poszczególnych zbiorników od jurorów opublikuję na moim fanpage'u na Facebooku. Przepraszam, ale nie mogłem wszystkich recenzji przeczytać, dlatego że film musiałby trwać ponad godzinę.
Zgodnie z naszą obietnicą jeszcze jeden film będzie, w którym pokażę wszystkie zgłoszone prace do tego największego konkursu fotografii akwarystycznej w Polsce. Jeszcze raz dziękuję wszystkim partnerom tego konkursu za ufundowanie nagród. Linki do tych firm znajdziecie w opisie tego filmu. Oczywiście ponowny ukłon w stronę naszych wspaniałych jurorów. Dziękuję, że zechcieliście wziąć udział w tym konkursie jako jurorzy i zaszczyciliście swoją osobą naszą społeczność akwarystyczną w Polsce. Mam nadzieję, że powrócimy z tym konkursem w tym roku. Wszystkie firmy, które są zainteresowane pomocą w organizacji nagród, zapraszam już teraz do kontaktu ze mną. A Was proszę o to, żebyście napisali, które Wam się najbardziej akwarium podobało i dlaczego. Dzisiaj to wszystko. Zapraszam już na kolejny odcinek lub na live. Szykujcie swoje akwaria na nową edycję tego konkursu. Do zobaczenia niebawem. Cześć!